Hej, zapraszam na odcinek o TAP Portugal. TAP Portugal, narodowa linia lotnicza Portugalii z siedzibą i głównym węzłem w porcie lotniczym Lizbona. Linie obsługują loty pasażerskie i towarowe pomiędzy dziewięćdziesięcioma trzema lotniskami w trzydziestu jeden krajach. Flota przewoźnika obejmuje sto siedem samolotów. W dwa tysiące dziewiątym linie przewiozły około osiem milionów pasażerów oraz siedemdziesiąt sześć ton cargo. Członek sojuszu Star Alliance. Historia przewoźnika rozpoczyna się już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, bowiem TAP Portugal powstał czternastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego pod nazwą Transportes Aéreos Portugueses, T A P, a pierwszymi samolotami linii były dwa D C trzy Dakota, mogące wziąć na pokład po dwadzieścia jeden pasażerów. Pierwsze komercyjne loty rozpoczęły dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego pomiędzy Lizboną a Madrytem. trzydziestego pierwszego grudnia tego samego roku zainaugurowało trasę Lizbona-Luanda-Larnaca. Liczyła ona dwadzieścia cztery tysiące kilometrów i dwanaście międzylądowań. Była najbardziej rozbudowaną na tamte czasy trasą obsługiwaną przez D C trzy. Flota linii lotniczych składa się głównie z Airbusów osiem A T R siedemdziesiąt dwa, siedemnaście Airbusów A trzysta dziewiętnaście sto, dziewiętnaście Airbusów A trzysta dwadzieścia dwieście, siedem Airbusów A trzysta dwadzieścia neo, cztery Airbusy A trzysta dwadzieścia jeden dwieście, trzynaście Airbusów A trzysta dwadzieścia jeden neo, siedem Airbusów A trzysta trzydzieści dwieście, dziewiętnaście Airbusów A trzysta trzydzieści dziewięćset neo, dziewięć Embraerów sto dziewięćdziesiąt oraz cztery Embraery sto dziewięćdziesiąt pięć. Sumując wszystkie modele, wychodzi nam sto osiem sztuk. Całkiem rozbudowana flota, prawda? TAP Portugal w Polsce. W Polsce przewoźnik obsługuje bezpośrednie rejsy z Warszawy do Lizbony. Na trasie łączącej Portugalię z Polską linie przewiozły w dwa tysiące dziesiątym roku pięćdziesiąt tysięcy podróżnych. Przewoźnik obsługuje także połączenia w formule codeshare z polskimi liniami lotniczymi LOT. Katastrofy i wypadki. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego Douglas C czterdzieści siedem A pięćdziesiąt D L rozbił się niedaleko Lizbony podczas lotu treningowego, zabijając wszystkich trzech członków załogi. dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego Boeing siedem dwa siedem dwa osiem dwa A D V Charlie Sierra Tango Bravo Romeo lecący z Lizbony na Maderę rozbił się podczas lądowania w trudnych warunkach atmosferycznych. Zginęło sto trzydzieści jeden osób, a trzydzieści trzy zostały ranne. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli spodobały Wam się linie lotnicze T A P, zostawcie lajka oraz napiszcie w komentarzu, jaka następna linia lotnicza mogłaby się pojawić w takim odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
nine hundred. Now. Parfait. Approach checklist.